Witamy Państwa serdecznie, jesteśmy na bazie do odnowy komórki macierzystej. Zapraszamy Bogusław, hasło Garfield. Wszyscy są gotowi i Simone przekazuje teraz imię, wizerunek już przekazała. B, O, G, U, S, L, A, W.
B O G U S L A W. Okay, wir sind auf dem Weg zur orangenen Base.
I przechodzą do pomarańczowej bazy. Powinien być już w wodzie turkisowej, jest oczyszczony.
Okay, die Base öffnet sich, wir schweben rein.
Lewitują do środka.
Die schwarzen Umrisse sind sichtbar, das Wasser ist in Bewegung.
Jest ciemna postać w tej wodzie turkisowej, woda już jest w ruchu i
Das erste, was rauskam, war grün.
zielona farba opuszcza, a co te informacje, to jest komórki zmienione genetycznie, są teraz wypłukiwane z informacji.
Jetzt kommt gerade noch braun dazu.
Brązowa, układ pokarmowy jest wypłukiwany z informacji.
Jetzt kommt noch rot dazu.
Czerwona, układ krwionośny jest wypłukiwany jako następny z informacji. Wszystko jest wyrzucane na zewnątrz, a cały czas w tej czystej wodzie ta postać jest.
Jetzt sind die Umrisse ein dunkles Grau.
Już się rozjaśnia ta postać. Im więcej są informacje wypłukiwane, tym bardziej rozjaśnia się.
Okay, gut, jetzt mischen sich die Farben im Wasser.
I już te kolory wymieszały się na zewnątrz, nie widać, jaka następna część organów jest wypłukiwana z informacji, ale proces jest w toku, po kolei. Rafael przygląda się bardzo uważnie temu procesowi.
Jetzt sind die Umrisse so ein helles Grau.
Rozjaśnia się ta postać cały czas, coraz bardziej. Im więcej wypłukiwane są, tym bardziej się rozjaśnia.
Jetzt wird die Base positiv, die Energie.
I pozytywna energia wypełnia całą bazę. Dochodzi do przyspieszenia wypłukiwania informacji. Najdłuższy proces w tym całym.
Okay, jetzt sind die Umrisse so ein schmutziges Weiß.
Taka kremowa ta postać już się robi.
Cały czas woda jest w ruchu. Cały czas są te informacje wyrzucane na zewnątrz i ta postać w tej wodzie jest cały czas w tej kryształowej.
Jetzt ist so ein kräftiges Weiß die Umrisse.
Się już biała robi. To już jest końcowy proces.
Jetzt öffnet sich langsam die Base.
I portal już się otworzył, przejście do górnej części wazy, do szklanej półkuli, tam gdzie jest stół kryształowy, na którym ukaże się ta istota z tej wody. I najważniejszy proces odnowy komórki macierzystej odbywa się właśnie tam.
Jetzt werden die Umrisse langsam durchsichtig.
I już zaczyna się robić ta postać przezroczysta w częściach po kolei.
Jetzt steigen wir Richtung Öffnung.
I cała elita, nazwijmy, <laughs> ta grupa Rafaela, już lewituje do tej szklanej półkuli i przy stole kryształowym oczekują na teleportację tej istoty z tej wody turkisowej.
Jetzt sind die Umrisse verschwunden, das Wasser läuft ab.
Doszło do teleportacji. Ukazała się na stole kryształowym ta istota, woda jest spuszczana,
Jetzt schließt sich die Base.
baza się zamyka.
Der Scan fährt über den Körper.
Skan zjechał i zaczyna ściągać warstwa po warstwie, aż zostanie odkryta komórka macierzysta. Poprzez tą technologię rozświetli się na czerwono z błękitnym punktem, a ten błękitny punkt jest archiwum informacyjne istoty duchowej i cielesnej, bo te informacje ta istota posiada przez całe swoje istnienie i każde wcielenie następne zabiera informacje ze sobą, przenosi.
Okay, der hat gestoppt, fährt jetzt nach oben weg.
Skan się zatrzymał z warstwami, podjechał do góry.
Und zwar
Komórka macierzysta jest odkryta.
ist die rote Zelle am linken Zeigefinger ganz vorne.
No, w fajnym miejscu jest <laughs> uważać, nie dłubać w nosie. Na palcu wskazującym, na samym czubku w lewej ręce.
Ja, der Pfeil fährt jetzt gerade runter zu der Zelle.
I już robot jest przy stole kryształowym. Jego ramię z igłą wziął namiary na ten błękitny punkt. To jest to całe archiwum informacyjne i zjeżdża w dół.
Okay. Jetzt sticht er gerade ein.
I już wszedł, ta igła już weszła do błękitnego punktu. Wszystkie informacje w archiwum są zniwelowane, automatyczne i dostarczane są informacje pierwotne tej istoty.
Jetzt ist wieder in einer Spirale angeordnet.
Informacja jest spiralna.
Und das ist rot und gelbe Farbe.
Czerwono-żółta informacja jest i już są przekazywane, wypełniane archiwum jest tą informacją pierwotną. Tam nic nie zostało dodane ani ujęte.
Jesteśmy unikatami. Każdy ma swoje własne informacje, jakie zostały nam przekazane w czasie naszego zaistnienia.
Das fließt halt immer noch rein.
Cały czas się odbywa wypełnianie archiwum. Tak jak my każdy posiadamy, to są jak odciski palca, nie ma tego samego. Inna istota, chociaż jesteśmy miliardy na planecie Ziemia, nie ma tego samego odcisku palca. To jest to właśnie.
Es fließt immer noch.
Cały czas ten proces się odbywa.
So, jetzt hat sich die Spritze ein bisschen bewegt.
I już ta igła, to ramię z tą igłą poruszyło się do góry. Odnowa komórki macierzystej jest zakończona.
Gut. Raphael räumt den Grey weg.
Rafael odstawia robota do kąta.
Das Scan kommt wieder über den Körper.
Skan zjeżdża z warstwami i zaczyna kompletować ciało z powrotem. Ostatnia ściągnięta warstwa jako pierwsza jest nakładana i skan chodzi w odwrotnym kierunku. Teraz inną szybkością, bez ostrożności.
Jetzt sind wir an der Nasenspitze.
Nos jest teraz składany.
Okay, jetzt stopp, der Scan fährt nach oben weg.
I skan zatrzymał się, pusty, podjechał do góry.
Er hat wieder seine Aura und seinen Planetenschutz.
Automatycznie została nałożona nowa aura i nowa ochrona planetarna.
Jetzt ist er aufgestanden, er hüpft gerade.
Zszedł ze stołu i podskakuje sobie po bazie. Znaczy się sprawdza swoje ciało, wszystko funkcjonuje, jest na miejscu.
Jetzt bedankt er sich gerade bei allen.
Składa podziękowanie.
Das Portal öffnet sich.
Portal z tą ślizgawką, połączenie się z ciałem fizycznym już otwarty.
Jetzt verabschiedet er sich und er rutscht wieder zurück.
Żegna się i zniknął w portalu. Bardzo się cieszymy od tego momentu. Zaczął się proces zmian w ciele fizycznym. Kopia przeniosła informacje na ciało fizyczne i będą zmiany w pozytywnym. Gratulujemy odnowy komórki macierzystej. Zostańcie zdrowi. Zapraszamy Was też. Namaste.